Dzień dobry. Takim właśnie początkiem zapraszam Was dzisiaj na kolejny vlog na moim kanale. Zobaczcie, Pinucia ułożyła się na moim szlafroku, a tak na dobrą sprawę na mnie. Słuchajcie, ja sobie tak właśnie leżę i czekam na Massimo, aż się wyszykuje. Dzisiaj mamy sobotę i w planach dużo rzeczy do zrobienia, także zabieram Was dzisiaj z nami na ogarnięcie tego dnia. Pogoda co prawda jest beznadziejna, ale to i tak nam nie przeszkadza w tym, żeby wyjść z domu i coś porobić ciekawego, a chcemy też jechać do Ikei na małe zakupy. Także życzę Wam miłego oglądania. Ej, słuchajcie, jesteśmy właśnie w samochodzie i kierunek obrany IKEA. Jedziemy kupić parę rzeczy do domu. A, parę rzeczy do domu. Mamy w planach nowy fotel. Chcemy kupić też witrynę, witrynę na alkohole. Zobaczymy, czy to się uda. A jest jeszcze z nami kumpel Massimo w samochodzie, który się za mną ukrywa. Także wesoły samochód i wesoła grupka w drodze do Ikei.
Dobbiamo comprare pure la vetrinetta per il whisky.
Enzo, tieni la carta.
Dobbiamo comprare tutto, tutto quello che ci serve, arrivati.
Enzo, tieni... Ce l'hai la carta di... Enzo, tieni la carta
Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho.
Sì. E dove sei andato tu?
da beccare?
Sì, sì, sì.
E chi compra whisky?
No, Enzo, ha detto che poi dopo ne prendo due bottiglie.
Ah, due bottiglie Enzo porta a casa, sì.
Sì, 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 sì.
<laughs>
Enzo sta... E mamma.
Chwila przerwy na tradycyjne klopsiki w Ikei, bo jak tutaj być, to oczywiście trzeba je zjeść. A akurat jesteśmy w porze obiadowej, więc w sam raz. Złożyłam już fotel, jak widać, który prezentuje się tak, ale została jeszcze mi witryna. Proszę. Witryna z kotem na wierzchu. Pipoś, co ty tam myjesz sobie? Niestety witrynę będę składać wieczorem, bo musimy wyjść, zrobić zakupy i podjechać jeszcze do naszego znajomego, odebrać przesyłkę, która do nas dotarła z Włoch.
No.
Idziemy do Spacca Napoli odebrać kiełbaski i na pizzę. O, ja pizzę.
A chłopaki wzięli po połowie. No niestety tym razem wystawili mi i każą mi jeść całą pizzę. Hmm. I domówili jeszcze pizzę fritta. Pizza fritta, tak.
Pizza fritta.
Jak ktoś nie wie, jak to wygląda, to wygląda mniej więcej tak. To jest pizza smażona. W środku taki farsz. W każdym razie, gdyby ktoś pytał, to to jest pizza typowo neapolitańska, pochodzi typowo z Neapolu i nigdzie indziej we Włoszech jej nie zjecie. Warszawa nocą i Spacca Napoli. Czas wracać do domu. Zjedli, pojedli, no i wracamy do domu. Teraz trzeba zmontować jeszcze naszą witrynę i biorę się za gotowanie. Pokażę wam w domu, co będę robić.
Vida, esto no me gusta, esto no me gusta. Yo te juro a ti ese eterno amor y ahora otro te da calor cuando en la noche tienes frío. Oh, oh. Yo sé que te parece mejor, pero yo estoy en tu corazón y por eso pido perdón. Y es que yo sin ti y tú sin mí.
Słuchajcie, jesteśmy już w domu i właśnie będę robić neapolitańskie ragu. I jak widzicie, tutaj już się smaży, podsmaża cebulka. Tu mam przygotowane e, pasaty pomidorowe, a tutaj jest e, pręga wołowa. To zaraz będę podsmażać na tej, e, w tej, w tym garnku. Słuchajcie, dodałam już trzy te duże pasaty do tego mięsa. Zależało mi tylko na tym, żeby ono się lekko podsmażyło. Zalałam, dodałam trochę wody i teraz będzie mi się to na takim um, średnim ogniu gotować przez godzinę, ale muszę pamiętać o tym, żeby mieszać tą, tą taką moją miksturę co jakieś piętnaście minut, żeby to mięso się nie przypaliło. I za godzinę będziemy zmieniać ym, ogień, gaz, jak to woli, pod, pod tym moim garnkiem i dalej mieszać. Także Wam pokażę co i jak. Słuchajcie, minęła już godzina. Dodałam teraz dużo świeżej bazylii, e, sól i pieprz i zmniejszyłam, e, że tak powiem, ogień. <laughs> E, przez najbliższe dwie trzy godziny będziecie to tak gotować na takim właśnie najmniejszej, na najmniejszej mocy, najmniejszym palniku. Dosłownie, tak jak widzicie, tutaj lekko bulgotać. No i oczywiście co piętnaście minut muszę to przemieszać dokładnie, żeby mi się nic nie przypaliło. Gotowe ragu, do którego wrzuciliśmy jeszcze białą kiełbasę, a tutaj robi się papryka z kaparami i z oliwkami.
Hej kochani, kończę ten dzisiejszy vlog z mojej łazienki. Ja zaraz wskakuję do wanny i czas najwyższy przebrać się w piżamkę i spać. Jest już dosyć późno, udało nam się złożyć całą tą witrynę, chociaż nie było łatwo. Udało nam się też, mi się udało zrobić ragu na jutro. Także czas najwyższy się wyluzować, spać. Życzę Wam miłego dnia, jeżeli oglądacie mnie rano, miłego wieczoru, jeżeli oglądacie mnie wieczorem. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaki, pa!